Czy wiesz, co dokładnie sprawdzają inspektorzy podczas kontroli higieny żywności? Oto trzy kluczowe obszary, na które zwracają uwagę. Po pierwsze, bezpieczne przechowywanie, przygotowywanie i obróbka żywności. Inspektorzy sprawdzają, czy żywność jest przechowywana w odpowiednich warunkach, takich jak właściwa temperatura, wilgotność oraz czy podjęte są odpowiednie wysiłki w zapobieganiu zanieczyszczeniu między surowym mięsem a produktami gotowymi do spożycia. Po drugie, czystość i stan pomieszczeń. Czy wszystkie powierzchnie, urządzenia i sprzęt są dokładnie wyczyszczone i regularnie konserwowane, a także czy pomieszczenia są w dobrym stanie technicznym i higienicznym. A po trzecie, poprzez rozmowę z menadżerem sprawdza jego kompetencje i ocenia, w jaki sposób biznes zarządza bezpieczeństwem żywności oraz czy jest to traktowane poważnie. Inspektorzy sprawdzają, czy lokal stosuje procedury oparte na zasadach HACCP i czy personel jest dobrze przeszkolony z zasad higieny. Po zakończonej inspekcji lokal otrzymuje podsumowanie kontroli wraz z zaznaczonymi obszarami do poprawy oraz naklejką z oceną Food Hygiene Rating Scheme.